Dzisiaj spotkaliśmy się podczas eventu zorganizowanego przez firmę Komsa Future is Coming. Prezentowałem tutaj rozwiązania, którymi posługujemy się zarówno na rynku polskim, jak i na wszystkich rynkach światowych. Google jest przodownikiem, jeżeli chodzi o rozwiązania dedykowane instytucjom edukacyjnym. Cały ekosystem Google for Education to kilka różnych składników. To są m.in. urządzenia, czyli popularnie hardware, i są to również rozwiązania software'owe, aplikacje, których używają na co dzień uczniowie, nauczyciele, wykładowcy akademiccy oraz cała administracja. To także jest content, który jest przygotowywany przez firmę Google i w większości za darmo udostępniany placówkom edukacyjnym. Skupiając się na tym pierwszym aspekcie, w kontekście hardware'u mamy do czynienia z produktami, które nazywamy Chromebookami. To są laptopy przeglądarkowe, które przynoszą bardzo wiele korzyści i są bardzo atrakcyjne pod względem cenowym, a także pod względem użytkowania i długowieczności, która jest bardzo ważna w szkołach. Sam laptop zwany Chromebookiem, przychodzi on do instytucji edukacyjnej także z oprogramowaniem dodatkowym, które służy do zarządzania wieloma jednostkami w danej instytucji edukacyjnej. Pozwala to dużo lepiej zabezpieczyć urządzenia, pozwala to również kontrolować, co się z nimi dzieje, pozwala również w pewien sposób panować nad zasobami i nad danymi naszych użytkowników. Podczas wydarzenia firmy Komsa Future is Coming zaprezentowałem wszystkie aspekty związane z ekosystemem Google for Education. Przede wszystkim skupiłem się na rozwiązaniach hardware'owych, czyli na wcześniej wspomnianych Chromebookach, które przynoszą wiele korzyści w instytucjach edukacyjnych, ale także jest możliwość budowania wspólnego biznesu wraz z partnerami, którzy dostarczają produkty bezpośrednio do instytucji. Podkreślałem bardzo mocno, w jaki sposób budujemy naszą sieć partnerską i w jaki sposób współpracujemy również z dystrybutorami, jakimi jest firma Komsa, z którą współpracujemy na tym rynku już nie od dzisiaj. Laptopy przeglądarkowe, jakimi są Chromebooki, są dostępne na rynku polskim już nie od dzisiaj i brane są pod uwagę przez wszystkie instytucje edukacyjne jako stały element pracy z uczniami i studentami. W chwili obecnej mamy do czynienia z wieloma projektami, które toczą się na rynku polskim. Są to laptopy zarówno dla studentów, jak i dla samych nauczycieli. Są to też liczne środki i projekty unijne, które są wydatkowane na tego typu zakupy.
Dlatego z całą pewnością mogę powiedzieć, że Chromebook jako urządzenie dostosowane do edukacji polskiej, również i do administracji, ale także i do biznesu, jest możliwy do nabycia w tego typu projektach. Google for Education i team, w którym pracuję, bardzo dużo robi wokół budowania świadomości na tym rynku. Staramy się szerzyć informacje na temat naszych produktów za pomocą licznych projektów edukacyjnych, które funkcjonują w polskich szkołach, a także na uczelniach. Zachęcamy nauczycieli, studentów, a także administrację, aby korzystała i spróbowała tego dosyć nowego rozwiązania na rynku polskim i mamy w tym kontekście bardzo dobry feedback. Wracają do nas zadowoleni użytkownicy i proszą o więcej. Myślę, że jest to doskonała rekomendacja dla tego, aby Chromebook znalazł się na stałe na polskiej scenie instytucji edukacyjnych i nie tylko. Laptopy przeglądarkowe typu Chromebook są dostarczane na rynku przez wielu producentów. Są to wszystkie największe marki światowe i lokalne. Jednakże cały proces przygotowania to jest proces, nad którym pracuje zespół Google i dbamy o odpowiednią jakość tych produktów, a także całego systemu operacyjnego. Wszystkie te produkty, które proponujemy na rynku polskim, dostępne są w naszej dystrybucji, między innymi w firmie Komsa, dlatego serdecznie zapraszam do współpracy i do budowania wspólnego biznesu, który pozwoli nam wdrożyć więcej odpowiednich narzędzi, efektywnych narzędzi na rynku polskim, w szczególności właśnie w instytucjach edukacyjnych. Zapraszamy do współpracy.